No tego się nie spodziewałaś chyba.
Musiałeś trzymać z dołu, Anielko, wiesz?
Co to jest takie ciężkie?
Nie wiem. 22 pogięte. Ciasto linowa! Fioletowa i żółta. Moja jest fioletowa. Chociaż włosy ciągnie. Ale jeszcze tam to lolowanie.
Nic.
Wow. Ho, ho, ho.
No dobra, macie jeszcze te tutaj czekoladkowe. Leon żelki otwiera.
22 serki ja.
O, pokaż kulki.
Znów te.
Kulki mocy. One były kwaśne czy normalne?
Kwaśne. Inno będzie dla taty.
No, dobry pomysł.
I będzie tak. Kwaśne.
No tata jest na balkonie teraz, poczekaj. Na chwilkę.
Marsan!
Mhm.
Tata!
Mhm. No otwieraj całą paczkę też tacie.
Ja tam jeszcze był taki Marsan.
Słyszysz?
Małe żarłoki dostały nowego pingwina z ziarenek. No i wcinają. <laughs> No dobra, a u mnie jest herbata zielona mango z grejpfrutem. No naprawdę się nic nie powtórzyło, no szok. To jest. No kto tam jest? No co to za piesek?
Odgłos, żeby jeszcze był.
No co to jest za piesek? Nie, tam nie zwracam uwagi chyba w ogóle. Ty! To zobacz. Bo ty może nie widzisz przez te włosy.
Widzi, widzi, bo patrzy na nią.
Tu patrz, zobacz, co tam jest. No hej. Będę sobie ciachać włosy. Cieniować w zasadzie. Najlepszy sposób to będzie na cieniowanie włosów. Miałam takie pokręcone, a jak rozczeszę, o, to zostaje z nich tyle. Także takie są moje włosy. Czekajcie, coś tutaj mi... O, to jest chyba lepiej. I co robię? Wydzielam sobie włosy. Ten mój dół sobie związuję, żeby mi nie przeszkadzał. A teraz górę muszę wyczesać konkretnie. I jak mam tutaj już wyczesane, wszystko tak do przodu pod kątem. To nie jest na prosto do góry, bo by były bardzo krótkie na samym czubku. Tylko to jest takie wyciągnięcie do przodu. Wcześniej sobie robiłam w ogóle całkiem głowę na dół i bardzo nisko, wręcz przed oczami obcinałam. Wtedy to cieniowanie jest mniej agresywne. A dzisiaj robimy mocniej, bo one potrzebują tego cięcia do kręcenia. No dobra, mam takie coś. Nożyczki. I jedziemy.
Włosy kręcone nie lubią prostych cięć. Lubią takie zęby, zygzaki i tym podobne, dlatego ja to tak ciapam. I teraz jeszcze biorę sobie wyżej łapię i takie głębokie nacięcia robię. Dobra. I jak wygląda moje cieniowanie? Ano tak. No jest świetnie. Czekajcie, ściągnę sobie jeszcze ten dół. Gumkę. Teraz moje dziecko się wściekło. I mamy równe cieniowanie, zobaczcie. No teraz to wygląda jak wygląda, ale dół był długi. Nienawidzę mieć krótkich pejsów. Dlatego te włosy się tak zaczesuję od tego momentu, że tutaj zbieramy dosyć wysoko. Nie zbieramy równo z uszami, bo wtedy byśmy mieli pejsy ścięte. Zbieramy wysoko. Pejsy są długie, a tu wszystko jest idealnie wycieniowane. Równo. I to się będzie układać. No, tak. Także tak to wygląda u mnie. Ostatnim razem robiłam sobie też takie cieniowanie, tylko że to było, tak jak mówiłam, głowa na dół i wtedy włosy sczesujemy naprawdę bardzo nisko, do samego nosa, przylizujemy je do czoła. Wtedy one nie są aż tak mocno wycieniowane jak w tym momencie. Zresztą i tak myślę, że to nie jest jakieś super mocne cieniowanie. Zobaczcie, jakie tu są długie. W każdym razie już widać, ja wiem, że teraz to wygląda śmiesznie, ale widać, że one mają formę, że one się układają w odpowiedni sposób. No, jestem ciekawa, jak będzie po myciu. Dobra, i taki jest efekt po tym moim cięciu, po wystylizowaniu. No jest czad, krótko mówiąc. Kręcą się dużo lepiej oczywiście. Jeszcze trochę mam problem z tą grzywką cały czas. Ale dojdziemy do ładu. Tak. Dobrze. Dzisiaj robię gołąbki z kaszą. Przepis od babci. Kasza jęczmienna, podsmażona kiełbaska, cebulka, która się dusi i potem z tym olejem ją wrzucę do tutaj. O, moje oczy.
I to będzie farsz do naszych gołąbków. No a tu oczywiście kapusta się próbuje ugotować. A mówię, są pyszne. Pyszne. Właśnie wrzuciłam cebulkę razem z tłuszczykiem. Jeżeli nie jecie mięsa w święta, czy w ogóle nie jecie mięsa, wystarczy pominąć kiełbaskę. I również ta kasza z cebulką i z olejem jest naprawdę bardzo dobrym farszem do tych gołąbków. Moja babcia tak czasami robiła właśnie na Wigilię, że nie dodawała kiełbaski, no bo wiadomo, nie? Jarskie potrawy. <clears throat> No ale u mnie kiełbaska jest i będzie. No i gołąbki się ugotowały. Myślę, że jakąś godzinę je miałam na bardzo, bardzo wolnym ogniu. I dało tyle. No tu by było pełno, ale są 4 w moim brzuchu. Tam już. Smak jest rewelacyjny, ja bardzo lubię po prostu te gołąbki. No nie wiem, czy, no nie, bardziej niż mięsnych to nie, ale no ja po prostu jestem gołąbkowy człowiek i pierogowy człowiek. Tak, polecam Wam, jeśli jeszcze nie znaliście tego przepisu. To jest taki chyba typowo kociewsko-kaszubski przepis, tak mi się wydaje. Nie będę Was tutaj kłamać, ale tak mi się wydaje, że to tak jest właśnie. Czy Wam powiem, ile zużyłam? Zużyłam 3 duże laski toruńskiej kiełbasy, 3 cebule. Miałam 2 głąby kapusty, ale były dosyć małe, więc powiedzmy, że jeden duży głąb kapusty. I kaszy było 400 gram suchej, jęczmienna perłowa. Takie były moje składniki. No i trochę oleju. I tyle. Tak, inne gdzieś indziej. Robimy rybę po grecku i tutaj mam oczywiście moje elfy. Jestem dzisiaj taka ładna makijażowa. I dzieci będą wrzucać nam do... To jest w zasadzie maszynka do mięsa, ale to jest szatkownica, czyli do szatkownicy. O tak. I ładujemy.
Marchewki też?
No dawaj, dawaj i z góry trzeba to. Poczekaj.
Anielka, twoje ulubione. Mama, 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 a Anielka może jedno zjeść?
Tylko z daleka, nie? Wiecie o tym. No. Jak będzie chciała, to może, ale nie wiem, czy ona chce.
Uwaga, startuje rakieta. Raz, dwa, trzy.
Uwaga, startuje rakieta. Raz, dwa, trzy.
Uwaga, startuje igła. Raz, dwa, trzy.
Uwaga, startuje igła. Raz, dwa, trzy.
Trochę białego ja koloru.
Uwaga,
Tu nie wrzucamy tylko cebuli, ok?
jedna rakieta. Raz, dwa, trzy. Mama, chyba
No wrzucaj, wrzucaj!
No Anielka to też dobre, też możesz jeść. Nie widziała tylko brzuch.
No. No dobra. To do mycia.
Tu są dwa.
No to jest za dużo, wiesz? To już było za dużo, dlatego mama odłożyła.
O.
Mamy i tak pełną patelnię.
Mhm. Możemy trochę zjeść?
No możecie, możecie. Włożyć wam w miskę?
Mhm.
Dobra.
Trochę.
To się odsuń, Anielka.
Trochę białego też może być, bo ja lubię.
Mhm. Dobra.
A ja też.
Proszę bardzo. Nie wiem, bierzecie jakieś łyżki?
Więc będziesz jadła też?
Bierzecie jakieś łyżki czy coś? Hmm?
jedzmy je rękami.
No dobra, jak chcecie. A ja tutaj jeszcze zrobię cebulę i por. Ja już dzisiaj się tyle napłakałam przy cebuli, że wrzucę je po prostu do szatkownicy. Nie będę się męczyć. Tak. I por. Mam nadzieję, że uciągnie, bo jeszcze nie robiłam warzyw w tym. No ale myślę, że powinna.
Dobra. I idzie. Co? No i mamy rybkę po grecku. No, smak mi nie wyszedł taki, jakbym chciała. Jest dobre, ale to nie jest to, co robi mama. A mama w tym roku się obraziła i nie robi. <laughs> Się śmieję oczywiście. No nie robi po prostu ryby po grecku. A ja tak lubię. No może następnym razem będzie lepsze, ale mam dodatkową miskę farszu i zaraz ją zjem.
Powiedz jeszcze raz.
Widzicie go? To mój storczyk, ten, który strzela tak w bok. Tak, na dzisiaj to już będzie koniec.
Nie widziałem.
Jestem już zmęczona, ale jeszcze mam trochę roboty. Ale już nie będę się pokazywać. Jutro nie wiem, czy mi się uda zmontować vlogmas. Jeżeli się nie uda jutro, w Wigilię się na pewno nie uda. To będzie łączony taki jeden wielki, ostatni vlogmas świąteczny po prostu. To jest najbardziej prawdopodobny scenariusz. <laughs> No, także jutro jadę do mamy kłaść kolejną tapetę. I tam takie pierdoły różne remontowe. Także tak. Cały czas coś się dzieje.
Trzy razy?
Jeszcze trzeba ogarnąć te małe potworki i ich wykąpać, położyć spać. A oni chodzą ostatnio spać koło północy, więc to jest nienormalne. No ale cóż, takie uroki siedzenia w domu. Dobra, żegnam się z wami dzisiaj, a jutro pojawi się film, ale nie vlogmasowy, tylko makijażowy. 3 tutoriale paletką Eveline Chocolate, więc zapraszam Was o 17:00 na film. Buziaki, pa!